A powiedz, dlaczego ty właśnie tego głupka czasami z siebie robisz albo robiłeś przez bardzo długi czas?
Dlatego, że być błaźniem czy klaunem um, możesz, możesz, to jest nawet nie maską, możesz wtedy całkowicie inaczej różne treści przemycić, o których się nikt nie spodziewa.
Maską? Mhm.
Bo ty przecież jesteś taki śmieszny, taki miły. I wtedy możesz całkowicie inaczej lawirować. Więc um, tak chyba będzie, będzie, jak mówiłem, do końca życia, bo na dzień dobry część społeczeństwa pomyśli, on po polsku płynnie nie mówi. Ale tym sposobem wydaje mi się, że mogę troszeczkę lawirować.
Ale byłeś świadomy tego? Tak, to był świadomy wybór, czy w pewnym momencie to sobie zauważyłeś, zracjonalizowałeś, dlaczego tak jest?
Ja chyba nie potrafię inaczej.
Aha.
Ja nie jestem... Mm,
No ale teraz rozmawiamy bardzo poważnie.
ależ tak, no ale, ale, ale bo taki jest klimat i tak, i tak przecież, i tak przecież um, wypada.
Więc potrafisz inaczej.
Dziwi mnie, że, że, dziwi mnie, że zapominamy o tym, że mamy różne maski.
Mhm.
Przecież wiadomo, że ja z, całkiem, z całkowicie innym szacunkiem przychodzę tutaj spotkać ciebie, Monika. Um, za godzinę będę już w domu, będę mężem, będę leżał na, na podłodze i robił siebie głupka z kotkami, z Pepą i Unii, e, a jutro jak będę grał koncert w Pszczynie, no to, to wejdę w, w, w inną relację ze swoją publiczność. To jestem cały czas ja.